Hej, hej, chciałam dzisiaj zrobić urbex z tego budynku. Widzę tutaj głównie pomurowane okna. Ale sobie zobaczymy. Tu bym się nie narażała przez to przechodzić i do tych drzwi iść. Tu jest wszystko tak porobione. Mam wrażenie, jakby to jednak ktoś zaczął mieszkać. Plus tutaj mam wrażenie, że coś chodzi. Jakiś taki, wiecie, że chodzi coś mechanicznego, no nie wiem, jak to nazwać, jakieś rury, nie wiem, typu od, nie umiem się wysłowić, ale od klimy. Tutaj widać kłódkę na tym, więc tu do garażu się na pewno nie wejdzie. Tu jest okno zbyt wysoko, więc jedynie przez tą siatkę, ale to się obejdzie tylko obiekt, nie wejdzie się do środka, a obejdzie się dookoła ten obiekt. Tu jest okno za wysoko, w dodatku jest jakaś folia. Wydaje mi się dość świeża, ale i tak tutaj nie podskoczę i nie dam rady, nie? No to jest, nie wiem, 2-3 metry na pewno na wysokości. Więc obejdziemy sobie może jedynie obiekt dookoła, bo chyba się nie da tu wejść. Tutaj okna u góry też są powybijane, ale nie wiem, czy się tym ktoś nie zajmuje. Jakiś okien od piwnicy tutaj nie widzę. W sumie ten płot jest dosyć porośnięty, więc tak słabo. Nie wiem, co ja słyszałam tu, ale miałam wrażenie, że coś słyszę. Tutaj nie wiem, czy bym na to wskoczyła, ale drzwi wydają się chyba zamknięte. Nie wiem, jak tutaj. Czy są te okna, więc wam przybliżam. Deszcz pada i mam wrażenie po prostu kroków, nie? I tu jest jakieś okno. A nie wiem też, jak to wygląda w środku. Są powybijane, ale nie chciałabym tego ruszać. Nie wiem w ogóle, jaka wysokość jest między, wiadomo, piwnicą a oknem, nie? Tą podłogą w piwnicy, żebym się stąd wydostała, nie? Tutaj na początku odcinka widzieliśmy tą stronę. Widać od przodu. Więc tak to w ogóle wygląda.
Tu w ogóle mam wrażenie, jakby były nowe te żaluzje czy rolety, nie wiem, jak to się zwie. Tutaj są niby też drzwi, ale są jeszcze drugie tam, jak widzicie. Tam jest chyba kłódka, o ile dobrze widzę. Możecie pisać w komentarzach, czy wy też tam widzicie kłódkę. Po drodze do obiektu znalazłam jakieś takie piwnice. Dziwne, drewniane, ale widzę, że one są chyba pod użytkiem czyimś. Tam pod spodem jest coś, jakaś przepaść. Ale dobra, wychodzę stąd, bo nie będę się ludziom kręcić tutaj. Widzimy się na dole. O, bo tu była taka budka tutaj, nie? Tak jak widzieliście, niestety nie udało mi się zwiedzić tego budynku, tego domu, bo no nie ma wejścia tak, żeby było w miarę łatwo, no bo ja niestety nie dam rady doskoczyć tak wysoko do okna, więc niestety nie udało nam się, ale myślę, że w środku nie byłoby nic zbytnio ciekawego, ale tak jak widzieliście, też napotkałam na swojej drodze akurat do tego domku opuszczony blok i wydaje mi się, że jest mała nadzieja, że jedno wejście jest niezamurowane, tylko zarośnięte po prostu, więc dajcie mi znać w komentarzach, czy byście chcieli urbex tego budynku. Ogólnie z tą piwnicą już był lekki przypał, a co dopiero jaka wtopa by była, gdyby ktoś tam był akurat albo wychodził z tych piwnic, czy jak to tam się zwie, ale wydaje mi się, że to były jakieś piwnice, albo wchodził do tych piwnic akurat kto ma tam jakieś swoje rzeczy czy coś, ale to była już wtopa totalna. Dobrze, że nie aż taki wielki przypał. Ani nikt mnie tam nie zauważył chyba. Przynajmniej nie zwrócił mi żadnej uwagi, więc o tyle dobrze. Nie mówcie nikomu. Jeszcze to nie koniec tego odcinka, bo sobie jeszcze rozpakujemy tą paczuszkę. Z racji, żeby po prostu ten odcinek nie był taki krótki. I jak wiecie, moja kolekcja i ten cały sprzęt, który mam na urbexy, cały czas się powiększa. I tu jest właśnie jedna rzecz, która powiększy właśnie ten zbiór nasz.
Więc sobie to na pewno odpakujemy, ale jeszcze tak powiem, zanim to odpakujemy, to jak wiecie, niedawno jak nagrywałam jeden z odcinków, gdzie właśnie pokazywałam ten cały sprzęt i tam jak się przygotować na urbex i takie tam, to właśnie w ten dzień mi przyszły rękawiczki i Wam zrobiłam unboxing rękawiczek, także rękawiczki mam nowe. Tu mam jedną rzecz i myślę, że zrobię jeszcze jeden odcinek osobny z takich unboxingów paczek, które myślę, że mam nadzieję przynajmniej zakończą tą moją kolekcję, cały ten zbiór rzeczy na urbex. I myślę, że Wam się spodoba taki odcinek. Mam taką nadzieję. Możecie pisać w komentarzach, czy byście chcieli. Bo mam na oku kilka rzeczy do dokupienia. Więc myślę, że wyszedł taki odcinek na jakieś 10 minut oglądania dla Was. Więc dobra, już nie przedłużamy, otwieramy. Kurczę, kolejna folia. Dobra. Chyba śmieciarka w ogóle... No, śmieciarka przyjechała, mnie tu trochę zagłusza, ale mam nadzieję, że nie aż tak, żeby mnie nie było słychać. Więc tararara. Latareczka. Ale niezwykła latarka, bo sobie kupiłam ją, że ogólnie mam tam 7 trybów. Ma światło czerwone, ma światło tam chyba UV i ma zwykłe białe światło i tam świeci, o, tu jest właśnie rysunek, nie dość, że tutaj z przodu, to tu jeszcze na boku, nie? I chyba też jakiś tryb mrugający, czy coś takiego ma. Więc otwieramy to pudełko. Nie wiem, czy ją będzie trzeba naładować. W ogóle, a nie, mówię w sensie, że do latarki już chciałam mówić, że nie dostałam żadnej ładowarki, jest kabelek, jakby ktoś chciał wiedzieć. Latarka koszt 70-80 zł, chyba coś takiego. O, tu się idealnie, bo da się zaczepić, nie? Macie tą zaczepkę, więc fajnie. Tu się nie włącza, tu się włącza, jest guziczek do włączania. Trzeba podłączyć ją. Teraz będzie, o, tu jest, dobra. Tu będzie trzeba ją podłączyć, sobie podłączymy ją. I później na wieczór, czy tam na noc. Co tu jest? A, zoom jeszcze ma. Dobra, tego nie widziałam, ale tu łatwo chodzi. Nie to co w tej mojej latarce. Co to ciężko chodzi ten zoom. O, o.
O, nie? Ledwo idzie, nie? Mam tu latarkę jeszcze w ręce, nie? Dobra, nie będziemy tego otwierać, więc jak przyjdzie wieczór, to i to naładuję, to Wam zaprezentuję, jak to świeci, bo sama jestem ciekawa. Podłączam już sobie latareczkę na moim kabelku, co mam od ładowarki, na takim dłuższym, żeby po prostu nie rozwijać tego kabelka, co dostałam od nich nowego, bo właśnie zauważyłam, że właśnie jest to samo, przepraszam, że się powtarzam, jest to samo wejście, więc nie miałoby to żadnego sensu, a takich kabelków to ja mam pełno, <laughs> więc jak mi się jakiś jeden zepsuje, będę miała kolejny przynajmniej. I tutaj jeszcze właśnie to opakowanie sobie zobaczyłam. Ojej, zoom, halo. O, dobra. To nie wiem, co to jest. Halo, proszę mi złapać to. O, no dobra, najwyżej sobie przybliżycie, bo nie mogę <laughs> jakoś bliżej, jakoś mi zoom nie łapie. Więc to nie wiem, co to jest, ale chyba zasięg. Tu mamy, że 5-10 godzin działa. No, że zooma ma. Co to jest dalej? Nie wiem, odbija się, nie odbija, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. I to jest, że jest chyba wodoodporna. Jeśli mniej więcej ogarniacie, możecie mi napisać, co to ogólnie, co to jest i to.
Więc tu mamy pierwszy tryb i tu jest jasny, taki po prostu zwykły biały, takie białe światło i tu się guzik świeci w ogóle na zielono. I jak się ta latarka naładuje, też to świeci na zielono, a tak to jak się ładuje, to mruga na czerwono. Później mamy taki słabszy, ale też zwykłe białe światło. Później nam mruga. I tutaj mamy właśnie to UV. I tutaj z boku później nam świeci. To jest już kolejny tryb. Na taki po prostu zwykły biały. Ej, było to czerwone, czekajcie, bo coś... O, tu świeci nam na czerwono. Też z boku. Ale myślałam, że to będzie słabsze to światło, ale wam powiem, że nawet gitarka jest. Bo jestem, o, w miarę daleko od tej ściany, dosyć dobrze świeci. Tak samo z tym UV myślałam, ale powiem, że bardzo dobrze to świeci nawet.
Czekajcie, bo to jeszcze mrugało. O, właśnie mruga. Chyba kolejny i ostatni w sumie. Właśnie, o, tak sobie poświecę. No to tą latareczką. No, więc ostatni tryb mruga na po prostu kolor taki biały i czerwony na zmianę, nie? To w sumie można komuś pranka tym zrobić.
I byłoby to już na tyle w tym odcinku, więc jeśli Wam się filmik podobał, to zostawcie łapeczkę w górę pod nim, subskrypcję z dzwoneczkiem tam na dole, aby nie przegapić żadnego mojego odcinka, żeby ten kanał mógł się rozwijać, bo nas coraz więcej. Mam nadzieję, że nasza ekipa będzie jeszcze większa niż jest. I zostawcie jakiś komentarz na dole, żeby też coś po sobie zostawić, żeby odcinek mógł po prostu miał większe zasięgi, żeby mnie wesprzeć, wiecie, o co chodzi. No, do następnego odcinka. Siemka.